Jak pan skomentuje to, co się tutaj dzisiaj działo?
Ja myślę, że to jest świetny początek kampanii wyborczej Prawa i Sprawiedliwości. Dzisiejsza konwencja była znakiem, że Prawo i Sprawiedliwość ma zdolność koalicyjną, ma zdolność przekonywania innych środowisk do wspólnego wystąpienia. To jest bardzo ważne. Myślę, że nasi zwolennicy chcą jedności, chcą poszerzania organizacyjnego, a jeżeli chodzi o to, co jest naszym celem, naszym celem jest wspólne działanie, by ustrzec Polskę przed kolejnymi czterema latami rządu Donalda Tuska, rządu Platformy Obywatelskiej, rządu nic nie robienia, rządu pogrążania Polski w letargu i w kryzysie. To jest dzisiejsze przesłanie. Myślę, że sześć tygodni kampanii to jest i mało, ale także wystarczająco dużo, żebyśmy te wybory wygrali.
Czy nie obawia się pan o wynik wyborów? Są takie sygnały, że one mogą nie być uczciwe.
Wie pan, to jest kwestia sprawdzania. Trzeba wierzyć i sprawdzać. Myślę, że mężowie zaufania, zaufani ludzie w każdej komisji wyborczej to jest także cel organizacyjny tego, tej kampanii, tych wyborów Prawa i Sprawiedliwości i tej szerokiej koalicji, którą tutaj dzisiaj widzieliśmy.
Dziękuję bardzo. Mam pytanie. Jak się pan dzisiaj czuje po tym kongresie, po tym rozpoczęciu kampanii? Ponieważ wszyscy wiemy, że był pan bardzo blisko związany z samym prezydentem i z tymi ludźmi, którzy zginęli. Jak pan się czuje? Czy pan czuje satysfakcję, czy może jakiś niedosyt? Co pan odczuwa?
Ja myślę, że to jest taki moment, w którym spotkaliśmy się też po to, żeby pokazać wszystkim Polakom, że to, co ci ludzie po sobie zostawili, ten testament, my będziemy właśnie wypełniać, my go chcemy realizować i to jest bardzo budujące, było to słychać właściwie we wszystkich trzech wypowiedziach, że to te wartości, które za sobą niósł pan prezydent, ale też ci, którzy go w tym tragicznym dniu otaczali, to są wartości, o których trzeba mówić, trzeba mówić z podniesioną głową i trzeba o nie walczyć. I myślę, że dzisiaj wszyscy wyszli z sali kongresowej przekonani, że idą właśnie realizować te najważniejsze, te najważniejsze cele, które realizował za życia pan prezydent Kaczyński i realizowali za życia jego bliscy współpracownicy. To na nas, tych, którzy tutaj zostali, teraz ciąży obowiązek, żeby tą e, pracę dokończyć. I jestem przekonany, że ją dokończymy.
A jak pan ocenia przemówienie pana prezesa?
Przemówienie prezesa, które otwiera de facto kampanię wyborczą, no było jakby podzielone na kilka wątków, tak? Z jednej strony e, musimy mówić o tym i przypominać naszym rodakom, co cztery lata temu obiecywała Platforma Obywatelska i co z tych e, obietnic zostało zrealizowane, a wiemy, że praktycznie nic nie zostało zrealizowane. Po drugie, to są te wartości, o których mówiłem przed chwilą. E, Prawo i Sprawiedliwość ma program, ale ma i wartości. I ma ludzi, którzy te wartości chcą realizować. Sami wszyscy dzisiaj widzieliśmy, jak wiele różnych organizacji, często regionalnych, ale często ogólnopolskich, postanowiło z PiS-em w tych wyborach współpracować. Postanowiło PiS poprzeć, postanowiło z list PiSu kandydować. Myślę, że to jest dobry prognostyk. Teraz czeka nas sześć tygodni ciężkiej pracy. Mam nadzieję, że i jestem przekonany, że za dwa miesiące będziemy mogli rozmawiać już w innej rzeczywistości.
Czyli zdolność koalicyjna PiSu jest.
Ja jestem przekonany, że tak. Jest naprawdę, nas jest bardzo wielu. Bardzo wielu z nas często zadaje sobie pytania, czy tak to miałem jeżdżąc i spotykając się z ludźmi w momentach, w których była pokazywana mgła. Często ludzie przychodzili i mówili: dziękujemy, że, że żeście przyjechali, dziękujemy, że ktoś zorganizował taki pokaz, bo my widzimy, że nas jest więcej, my widzimy, że nie jesteśmy sami. I to dotyczy tych Polaków niezależnie od tego, gdzie oni mieszkają, często daleko od Polski. Ale oni też są, oni żyją jakby Polską, oni wiedzą, że musimy dbać o naszą tożsamość.
Tak a propos właśnie tego, co opisuje film Mgła, jak pan ocenia raport, tak zwany raport Millera, bo wiemy, że to jest tylko dokument, nie ma bowiem wraku. Jak pan ocenia tak zwany raport Millera?
Że to jest jakby temat na inne spotkanie i na inną rozmowę, do której oczywiście jestem gotów. To jest trochę tak, że pan minister Miller był sędzią we własnej sprawie. Wiemy o tym, że minister Miller na co dzień nadzoruje Biuro Ochrony Rządu. Wiemy o tym, że Biuro Ochrony Rządu nie wypełniło należycie swoich obowiązków tego feralnego i tragicznego dnia. I ja myślę, że pan minister Miller powinien się też z tego wytłumaczyć. Tego w tym sprawozdaniu tej komisji zabrakło. To jest też trudno komentować dokument, który powstał tak naprawdę, tak jak przed chwilą pan redaktor słusznie zauważył, bez dostępu do najważniejszego dowodu. A najważniejszym dowodem jest wrak. Wrak, który pomimo wielu obietnic, które składał również nasz rząd, do dzisiaj leży tak naprawdę przykryty plandeką i niszczeje tam na tym lotnisku w, w Smoleńsku. Jestem przekonany, że jeśli nasz rząd będzie zainteresowany, a taki będzie rząd Prawa i Sprawiedliwości, będzie zainteresowany wyjaśnieniem tej katastrofy, to poznamy prawdę. I podzielę się jeszcze na koniec taką jedną refleksją. Tuż jakiś czas temu byliśmy z panem ministrem Sasinem w W Stanach Zjednoczonych Ameryki Północnej. I tam Polacy się nas pytali, nam mówili, że jak, jak my możemy być jako naród szanowani, jeśli naszemu rządowi, naszym władzom nie zależy na wyjaśnieniu katastrofy, w której ginie pierwszy obywatel tego państwa. My tę katastrofę musimy wyjaśnić. Nie tylko dlatego, że jesteśmy zobowiązani do tym, którzy zginęli, ale również dlatego, że jeśli jej nie wyjaśnimy, to Polska nie zajmie takiego miejsca, jakie zajmować powinna w, na mapie Europy czy mapie świata.
Dziękuję bardzo.